Siema, dzisiaj będę otwierać taki kalendarz adwentowy FIFA 365, a więc będę już otwierać trzy, no bo trochę za późno, a więc zaczynamy od pierwszego. No i co nam wypadnie z paczki? Pierwsza karta. Cody Gakpo. Jakby nie wiem, czy ja to dobrze czytam, ale zawsze jest. Uuu. AC Milan. No i jeszcze Mike Maignan. Dobra, i co my mamy jeszcze? Harry Kane. Ok. Drugie okienko. Jose Mare Gimenzu, Enzo Fernandez i Enzo Fernandez. I jeszcze Florian Wirtz. Nie wiem, czy ja to dobrze czytam, ale coś jest. Trójeczka jest tutaj. Poczekajcie. O, jest. Kolejna paczka. I kogo tutaj będziemy mieli? Adamo Nagalo, Pedri i Florian Wirtz. No i co zostało? Lamine Yamal. Dobra, trzy okienka, a więc możemy się pożegnać.